Gdzie można Cię spotkać? Miasto, lokal. Jak kiedyś tam będę, to postawię Ci piwo. Najczęściej można mnie spotkać koło Galerii Dominikańskiej. No i tylko tam. No tak. Mhm. Zdzichu, czy kiedy zakładałeś swoje konto na YouTubie, przypuszczałeś, że będzie tak popularne? I tak i nie. Ja wiedziałem, że jest zapotrzebowanie na takiego świra jak ja, natomiast one w pewnym momencie było bardzo popularne, teraz ta popularność trochę maleje, bo rodzą się gwiazdy, które wygrywają projektami typu Minecraft. Natomiast skłamałbym, że powiedział, że nie będzie to konto popularne, bo wierzę w swoją osobę na tyle, że wiem, że jestem w stanie zdobyć rzeszę jakichś widzów. No ale mogła być, że tak powiem, sytuacja odwrotna, więc i tak i nie. 50-50. Tak Ci mogę na to odpowiedzieć. Czy Twój telefon K800i to Twój główny telefon? Nie używasz telefonu dodatkowego? Nie kręcą Ciebie? <laughs> Czy nie poleciłbyś za tym trendem jak inni? Ja znam osoby, które mają 4 telefony komórkowe, to jest masakra. Natomiast mi wystarczy ten jeden telefon. Gdybym mógł mieć w nim 2 różne numery, byłoby ekstra. I tak mam! Ale to jest usługa płatna. A co do tego, że to jest trend, nie wiedziałem. Co z Twoim radiem? Wystartuje w ogóle? Pewnie radio już bym dawno miał i pewnie miałoby sporą rzeszę widzów, nawet więcej niż mój kanał. Natomiast za wszystko trzeba płacić, płacić i to jest normalnie mafia w mafii. Musisz wszystkich opłacić, żeby w końcu jakiś utwór puścić. Jak się dowiedziałem, jakie jest prawo w Polsce związane z tymi mediami w kwestii radia internetowego, to po prostu to jest straszne. Chociaż mógłbym mieć to radio, wiecie, tak naprawdę i puszczać kawałki ludzi, którzy robią własną muzykę, która nie jest podpięta pod ZAiKS. Także być może z takim pomysłem wystartuję. Co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach. Kolejne świetne pytanie. Dasz mi 2 złote? Jasne. A dasz mi 5 złotych? Chciałbyś być aktorem? Powiem szczerze, że nie wiem, czy byłbym dobrym aktorem, czy w ogóle byłbym jakimś aktorem, którego dałoby się oglądać na ekranie. Mógłbym spróbować, ale to nie jest najważniejsze w moim życiu. Wolałbym być czasem, tak jak już wspomniałem, po drugiej stronie medalu, czyli gdzieś jako scenarzysta albo reżyser. To by było fajne. Nawet chyba lepsze w moim przypadku. No, chyba że uważacie, że jestem dobrym aktorem. Piszcie. Rozdajesz autografy? Jasne, słuchaj. Masz kartkę, długopis, ja strzelam parafkę, gitara. Zamierzasz nakręcić coś z pomocą widzów? Tak, przydałoby się, nawet mam pomysł i mam nadzieję, że niedługo go zrealizuję. Hobby? O właśnie, a ja oglądasz. Robienie filmów w internecie. <laughs> To jest moje hobby. Grywasz w coś? Z kobietami, w kulki. A może jakiś serial? To też jest kawałek tego pytania. Tak, N jak nienawiść, bo M jak miłość już jest. <laughs> Coś, czego nigdy nie odmówisz. Wow, dobre pytanie. Nie odmówię, nie odmówię pięknej dziewczynie, kolacji przy świecach i winie. Ha! Które miasto w Polsce chciałbyś odwiedzić najbardziej i dlaczego akurat te? Zasadniczo to pomyślałem sobie, wpadłem do Krakowa, bo byłem tam tylko raz w 97 roku. I w sumie to tak bardzo mało pozwiedzałem to miasto, bo to był tylko jeden dzień. Bardzo chętnie też wpadłbym do Warszawy, bo tam też byłem tylko raz i to przez parę godzin. Ale najbardziej, tak sobie teraz pomyślałem, że wpadłbym na Mazury. Nigdy tam nie byłem. Jak ktoś tam ma jakieś namiary na coś, kurczę, na lepiej darmowego, to może mi napisać pełen adres czy coś, być może się tam wybiorę, bo ja wolę morze niż góry, ale w górach nie byłem wieki czasu. No tak, będzie 14 lat. Tu ktoś zadał takie pytanie, czy myślę o tym, żeby nagrać jakiś album hip-hopowy. Mógłbym nagrać taki album, ale teraz, w dzisiejszych czasach, to co się dzieje w Polsce, to mógłbym to nagrać na zasadzie jaj. Zrobiłbym sobie fajne jaja z hip-hopu, dlatego że na poważnie to i tak ludzie by pomyśleli sobie, że o, słabiutko, tu konkurencja jest za duża, Zdzichu nie ma flow, Zdzichu to. Dlatego w kwestii takiej jajcarskiej bardzo chętnie bym to zrobił. Myślę, że nawet te moje pomysły przy produkcji z Podłym 1 byłyby naprawdę klawe i ciekawe. I jeszcze ze 3 teledyski do takiego albumu, gdzie byłoby na przykład 16 kawałków, byłoby naprawdę ciekawe, ile osób by to kupiło, nie? I ile bym na tym zarobił? <laughs> O, już liczę te pieniądze. <laughs> Kurwa. Czy słuchasz jakiegoś zespołu rockowego? Jeśli tak, to jakiego? Przede wszystkim słucham zespołu Aerosmith. Steven Tyler to jest mega fenomenalny artysta, genialny wokal, genialne kawałki. Tego się nie da tak zaśpiewać jako cover, o czym się przekonał Michał Szpak i ja wiedziałem, że on tego nie udźwignie kawałka, który sobie wybrał. Steven Tyler jest po prostu, kurwa, to jest geniusz sam w sobie. Tacy ludzie rodzą się praktycznie raz na kilka milionów, Boże, nawet na kilkaset milionów. Troszkę tak, jakbym go postawił koło Freddiego Mercury'ego. Dlaczego? Dlatego, że i Freddiego Mercury'ego kawałków się nie da tak super czasem zaśpiewać, ale niektórzy ludzie próbują i nawet dobrze im to wychodzi. Natomiast kawałków Steve'a Tylera już się tak łatwo nie da zaśpiewać, nie da się oszukać i bawić się tonami głosu, bo on ma bardzo taki metaliczny ten głos, dlatego tak bardzo uwielbiam ten zespół tego człowieka i to jest prawdziwy na 1000% artysta. I wszystkie kawałki wam polecam. Lećcie sobie płyta po płycie zespołu Aerosmith i miodzio, kurwa. Natomiast Jon Bon Jovi to jest też kapela i gość, którego uwielbiam. Zwłaszcza niektóre jego kawałki z lat 90. to już jest po prostu, już jest wbite w moje serducho. I kilka kawałków z lat 80.
Phil Collins, ale tu Phil Collins to nie jest rock, nie? To jest bardziej pop. Ja akurat, czemu mi wpadł Phil Collins teraz? Bo chciałem o nim wspomnieć. No genialne produkcje, genialne utwory. Akurat chciałem Was zachęcić do powrotu do dobrej muzyki. Właśnie w wykonaniu Phila Collinsa. Jest kawał naprawdę dobrej muzyki. I to warto lecieć od razu od pierwszych albumów, a przynajmniej od albumów od roku 81, jakoś tak. I w górę, i w górę. I zobaczycie, jak wiele kawałków zostało wykorzystanych i przekowerowanych na dzisiejsze czasy. A na przykład sam Tupac wykorzystał jeden z najbardziej popularnych kawałków Phila Collinsa. I też Wam nie zdradzę którego. Pewnie się orientują co niektórzy. Tam, gdzie jest ta słynna tu, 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 tu perkusja. A z polskich kapel rockowych uwielbiam Lady Pank. Kiedyś lubiłem ONA, te kawałki z połowy lat 90. Ja nie wiem, czy tam pod rock chyba też podchodziła wtedy Edyta Bartosiewicz, którą bardzo lubię. Także to jest to, ale Lady Pank, przede wszystkim Lady Pank to jest nasz wrocławski zespół, kurczę, który ma kopa. Johnny TFK zadał mi pytanie. Kiedy mam wpaść na piwo? Ziomuś, jak najszybciej. Póki mam wolne. A zostało ci jeszcze 4 godziny. Co najbardziej lubisz robić? No leżeć i nic nie robić. To jest najlepsze zajęcie dla takiego obiboka jak ja. No. A teraz dosyć konkretne pytanie, na które chciałbym też w miarę konkretnie odpowiedzieć. A więc, dlaczego masz bana u Damianera i Dallas Studio i dlaczego, mimo że masz bana u nich, dajesz im dalej łapki w górę za ich produkcję? No, nie wiem, dlaczego mam bana u Damianera i u Dallas Studio. Podejrzewam, że nawet nie mam tego bana, powiem wam szczerze, na Dallas Studio. Po prostu Dallas ma taką funkcję, żeby na przykład dać u niego komentarz, trzeba być u niego w znajomych. A ja go kiedyś zaprosiłem i on mi nie dał tego, że tak powiem, nie przyjął mojego zaproszenia. U Damianera nie mam bana, mam u Filozofero akurat. I to za to, że jeszcze go broniłem w sposób dosyć brutalny, ale to byłem 50. jego widzem, więc chyba jeszcze wtedy się zaczytał w tych komentarzach na kanale. No ale nie wiem, no taką miał akcję, tak sobie zrobił, ja tam nie mam nic przeciwko, nie? Natomiast dlaczego daję im łapki w górę za ich produkcję, skoro mam bana? Bo widzisz, ja nie jestem żadnym hejterem. Ja nie mam czegoś takiego, że się obrażam na kogoś i mam wyjebane na niego i będę go teraz minusował albo dawał mu łapki w dół, bo on mnie zbanował. Nie o to w tym chodzi, bo jest to kwestia po prostu jakiegoś niedogadania się albo po prostu, no nie wiem, no nie widzę po prostu powodu, tylko dlatego, że ktoś mnie zbanował, żeby po prostu go nienawidzić, czy gdzieś tam chodzić, robić jakieś durne produkcje, disować się, czy cokolwiek. Po prostu Dallas zrobił produkcję Stalker bodajże. Ja chciałem zobaczyć, na czym polega ta produkcja, bo mi nie wszystkie się jego produkcje podobają. No, ma ten humor taki czasem przesadzony. Ja uciekam od wulgaryzmów, on te wulgaryzmy ma takie, jakie miałem na początku. I nagle widzę produkcję Stalkera, gdzie powiedziałem sobie, że kurde, ja tego nie obejrzę, to jest za długie, średnio mi się to podoba, ale zobaczę, jaki z niego jest aktor. I się okazuje, że on jest najlepszym aktorem w tej produkcji i pomimo, że on nie ma wyglądu, ja też go nie mam, przyznajmy sobie szczerze, on nie ma wyglądu, on nie jest Bradem Pittem i ja nie jestem Bradem Pittem, natomiast on ma jakiś talent, który mi akurat przypasował w tym przypadku, kiedy oglądałem Stalkera i po prostu pomyślałem sobie, kurde, no dużo pracy gościu w to włożył, dobrze zagrał tą rolę, którą sobie tam wykreował, ta łapa w górę musi pójść, bo kurczę, no bo byłbym niesprawiedliwy i uważałbym nie w porządku, gdybym tej łapki w górę nie dał. Mógłbym to zostawić bez komentarza. Ale dlaczego? Ja lubię ludzi, którzy są kreatywni, którzy tworzą coś w internecie i wkładają w to bardzo dużo czasu, być może pieniędzy, a tak naprawdę jedyną nagrodą za to, co robią, są wasze komentarze i łapki w górę. Dlatego czasem się o to proszę was. Ja nie proszę się o jakieś cudawianki, dotacje. Nie? <laughs> Natomiast wasze pozytywne komentarze i łapki w górę motywują mnie do dalszej produkcji i do tego, że jeszcze jestem potrzebny na internecie, że ktoś chce mnie oglądać, słuchać i po prostu to jest ta jedyna nagroda. Gdyby nie było widowni, nie byłoby łapek, nie byłoby komentarzy, to w tym momencie nie widziałbym celu w tym, co robię. Tak to wygląda. Myślę, że to nie jest duży koszt dla Was, właśnie kliknąć nawet teraz łapkę w górę i na przykład napisać jakiś komentarz. Może być to nawet krytyka konstruktywna, ale żeby to była konstruktywna bez wulgaryzmów i wtedy nie ma problemu. Co najbardziej cenię sobie u ludzi? Przede wszystkim szczerość i lojalność. To są te dwie rzeczy, które w pierwszej fazie znajomości są najważniejsze, a nawet i w dalszej. Jeżeli któraś z tych dwóch rzeczy po prostu nie gra u kogoś, to możemy się spodziewać, że ta druga osoba, której tego brakuje, wbije nam kiedyś nóż w plecy. Albo fizycznie, albo psychicznie. I tego się wystrzegam. Czy gdybyś dostał propozycję zagrania w jakimś show w telewizji, zgodziłbyś się? Jasne. Myślę, że tak. Przezwyciężyłbym tą tremę, ten stres, który na początku by mnie dopadł, a potem intensywnie starał się myśleć o zrealizowaniu tego projektu, bo do tego po części ciągle dążę. Czy w młodości byłeś dobrym uczniem? Nie, byłem fatalnym uczniem tak naprawdę. Bardzo często, gęsto, zwłaszcza w podstawówce, szło mi nauka jak krew z nosa. Natomiast w 8 klasie, co ciekawe, zakochałem się w swojej nauczycielce języka polskiego. No, była piękna, miała 29 lat, a ja miałem 14. Zawsze lubiłem starsze dziewczyny od siebie, przyznam się szczerze. A taka słodka 29, wiecie, ona była niziutka, taka jejku. Zacząłem się uczyć, naprawdę. Miałem ciągle dwuje, dwuje z polskiego, dwuje z polskiego. Przyszła nowa nauczycielka.
Kurczę, charakterna taka, wiecie, uff, jak ona potrafiła czasem pierdolnąć coś. Była taka zasadnicza, ale potrafiła tak sexy wyglądać, a wiecie, 14-latkom buzuje nie tylko krew w żyłach, ale i to drugie. <clears throat> Troszkę niżej. No i wtedy, kurczę, pomyślałem sobie, tak się w niej zakochałem, że zacznę się uczyć tego polskiego i zacząłem mieć trójki, potem czwórki, nawet mi się dwie piątki udało u niej wyhaczyć i skończyłem bodajże chyba z czwórką z języka polskiego, co było niesamowite, bo zawsze miałem dwóje przez 7 lat chyba, czy tam przez 6 lat z języka polskiego. <laughs> Ej, miłość czyni cuda, naprawdę. Pepsi czy cola? O, momencik. Pepsi. <laughs> Ej, w Żabce teraz jest promocja, przynajmniej u mnie, bo nie wiem, czy ta Żabka wszędzie ma takie same ceny. 3,65, coś takiego za 2 litry. Ej, ja rzuciłem gazowane napoje, słuchajcie, i od 2 tygodni dzień w dzień piję po 2 napoje niegazowane, czyli jakieś tam soki czy coś. Kurczę, i teraz Pepsi wrzucili w takiej cenie do Żabki i musiałem kupić. No słuchajcie, no. Czyli Pepsi, nie? Piłka nożna czy koszykówka? Oczywiście co? Piłka nożna, no tak, słuchajcie, piłka nożna to jest sport, który kocham na zabój. Uwielbiam Mistrzostwa Świata i uwielbiam Mistrzostwa Europy. Na to czekam najbardziej. Oczywiście czasem jak jest klasyczny mecz Manchester United kontra Barcelona, albo Real Madryt kontra Barcelona, albo na przykład Chelsea kontra Barcelona, <laughs> no to wiecie, no, takich szlagierów się nie opuszcza, tak? To po prostu jest rarytas. Jak ja mam być w pracy, kiedy leci taki mecz, to po prostu mi się już gotuje tutaj, chociaż nie jestem jakimś wybitnym fanem, bo nie powiem wam składu reprezentacji tego czy tamtego zespołu. No nie, ale uwielbiam po prostu piłkę nożną. A tam, gdzie jest finezja, czyli w futbolu, szczególnie w Ameryce Południowej, ale w futbolu, gdzie grają Brazylijczycy bądź Argentyńczycy, ta finezja to jest po prostu już miodzio. Każdy lubi te triki, te kiwanie się, te nieprzewidziane gole, uderzając o poprzeczkę albo słupek, wpadające bramki. Dlatego futbol. Bo wiecie, w koszykówce wpada tam ze 200 tych koszy w ciągu meczu, tutaj po 100 rzucili punktów, kurde, nie wiadomo, Jezu, wszyscy się cieszą, o super, je! A w piłce nożnej wpada czasem jeden gol, jeden gol, a wszyscy szaleją i mają mokre gacie ze szczęścia. To jest niesamowite, to jest zajebiste i to jest prawdziwy sport, który jednoczy, ale niestety jednocześnie też dzieli co niektórych kibiców, fanów, fanatyków, ale ja to uwielbiam.
Co chciałbyś zrobić zajebistego w życiu, bądź już zrobiłeś? No, tak sobie pomyślałem, że zajebistym dla mnie byłoby przeżyciem pojechać do Stanów Zjednoczonych, pomieszkać trochę w Nowym Jorku, troszkę w Los Angeles, wpaść do Las Vegas, zaszaleć porządnie, wziąć szybki ślub z jakąś fajną dupą i zaraz się rozwieść. To by było fajne. No i co jeszcze? I poznać kilku naprawdę ciekawych ludzi. Jest tam naprawdę garstka ludzi, tak z 10 osób. Niestety to są dosyć popularne osoby. A co zajebistego udało mi się zrobić w życiu? To jest moja prywatna sprawa, ale udało mi się. To, co mi się ubzdurało jako mały gnojek, 13, 12-letni, 14-letni, bardziej 13-14-letni, to mi się udało. <laughs> Jestem w szoku, ale czasem się udaje. Dlaczego zacząłeś kręcić vlogi? Vlogi zacząłem kręcić dlatego, że to jest popularna forma komunikacji między widzami a tobą i robiąc samą komedię, ludzie mogliby tego do końca nie zrozumieć, nigdy nie poznaliby tego prawdziwego Zdzicha Majstra. A tak masz tutaj z jednej strony gościa, który coś kreuje, a z drugiej strony ziomka, który coś po prostu mówi wprost od siebie do kamery. Także myślę, że to jest dosyć bardzo zrównoważone i poniekąd potrzebne tej społeczności, która utworzyła się na MajsterProjekt. To mnie bardzo cieszy. A jeszcze jedno, pytaliście się w końcu, jak mam na imię. Żeby nie było tak łatwo, podpowiem wam jedną rzecz. Moje imię wymyślił sam Pan Bóg. Wiecie, o co chodzi.